Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Nie wiem, czy pamiętacie moją piłeczkę. Zrobiłam piłeczkę z takiej specjalnej masy, która się odbija, sprężynującej, w piłeczkę bardzo kolorową. Tutaj są wszystkie kolory z tej masy, które mam, czyli 4. A w tym filmiku chciałabym sprawdzić, czy da się te kolory tak zmieszać, żeby powstał inny kolor, coś innego. I nie wiem, czy będę mieszać od razu wszystkie 4, czy zacznę może od dwóch. Chciałabym, żeby powstał z niebieskiego i z żółtego oczywiście powstanie zielony. Zobaczymy, czy tak się da. Próbowałam wymieszać inteligentną ciastolinę kiedyś, żeby powstał inny kolor i to się nie do końca udało. A teraz sprawdzę, czy tutaj się da zrobić taką piłeczkę sprężynującą, odbijającą się, ale w troszeczkę innym kolorze. W takim kolorze, którego fabryka nie dała. Czyli na przykład w zielonym. Właśnie jakbym chciała mieć piłeczkę, na przykład z zielonym. I jak widzicie, całkiem dobrze poszło. Piłeczka się odbija i jest dodatkowo zielona. I mam nadzieję, że ten filmik zainspirował Was do kolorystycznych poszukiwań. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!